W szóstym miesiącu anioł Gabriel został posłany przez Boga do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z domu Dawida, a dziewicy było na imię Maria. Przyszedłszy do niej, anioł powiedział: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Anioł powiedział do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę Boga. Oto poczniesz w łonie i porodzisz syna i nazwiesz go imieniem Jezus. Będzie on wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego. I Pan Bóg da mu tron jego ojca Dawida. I będzie królował nad domem Jakuba na wieki, a jego królestwu nie będzie końca. Powiedziała zatem Maryja do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Odpowiadając, anioł powiedział jej: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto Elżbieta, krewna twoja, ona także poczęła syna w swej starości i jest już w szóstym miesiącu ta, którą nazywano niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Powiedziała zatem Maria: oto ja służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. I odszedł od niej anioł. Szczęść Boże. Zapraszam na krótką refleksję biblijną Ewangelia Łukasza, rozdział 1 od wersetu 26 do 38. Jest to scena zwiastowania Maryi. Czytanie Ewangelii na czwartą niedzielę Adwentu, rok B. Opis zwiastowania Maryi czytamy przy różnych okazjach. Między innymi czytaliśmy to w uroczystość Niepokalanego Poczęcia 8 grudnia. W pierwszych dwóch wersetach ewangelista Łukasz podaje wiele szczegółów, zarówno geograficznych, mówiąc o Galilei i Nazaret, następnie wymienia kluczowe osoby, Gabriel, Józef i Maryja, i osadza to również w kwestii historycznej, że Józef pochodził z domu Dawida. Początkowe słowa: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami, możemy połączyć z ostatnim stwierdzeniem Maryi: oto ja służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Na początkowe pozdrowienie, które Maryja starała się zrozumieć, anioł dopowiada: nie bój się, Maryjo, znalazłeś bowiem łaskę u Boga. I te słowa również łączą się z późniejszym stwierdzeniem, że ta łaska realizuje się w tym sensie, że Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię.
Anioł również precyzuje to w wersecie 31, jaką misję, rolę ma spełnić Maryi, jaki Bóg ma plan wobec niej. Oto poczniesz w łonie i porodzisz syna i nazwiesz go imieniem Jezus. Będzie on wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego. I później w drugiej części te słowa odnoszą się do kolejnego stwierdzenia. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Najwyższego. Tym bardziej, że mamy powtórzenie praktycznie prawie że tego samego, bardzo podobnego stwierdzenia. Będzie nazwany Synem Najwyższego, a później będzie nazwany Synem Bożym. Z kolei w pierwszej części anioł również precyzuje i łączy teraz z Dawidem, gdzie wcześniej we wstępie mieliśmy, że Józef pochodzi z domu Dawida, a teraz, że Pan Bóg da mu tron jego ojca Dawida. W Biblii Tysiąclecia i lekcjonarzu jest to przetłumaczone jako praojca. Ja wolę to przetłumaczyć właśnie dosłownie jako ojca, ponieważ tutaj ewangelista Łukasz pragnie ukazać mocno, że Jezus jest również potomkiem Dawida, realizuje mesjańskie zapowiedzi dotyczące Dawida, jego królestwa, które będzie na wieki, i dlatego też kolejne stwierdzenie przetłumaczyłem również bardziej dosłownie. Nie, że będzie panował, ale będzie królował nad domem Jakuba na wieki, a jego królestwu nie będzie końca. I również dom Jakuba w tym wyrażeniu możemy widzieć podkreślenie spełnienia nie tylko obietnic, które zostały dane Dawidowi, ale również tych obietnic, które zostały dane patriarchom Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi. Z kolei początkowe wyrażenie, które nie mamy w lekcjonarzu, w szóstym miesiącu anioł Gabriel został posłany przez Boga do miasta w Galilei. Te wyrażenie w szóstym miesiącu jest jeszcze raz powtórzone w wersecie 36, że w szóstym miesiącu jest ta, którą nazywano niepłodną. Zatem ten opis zwiastowania Maryi przez to powtórzenie w szóstym miesiącu chce powiązać z tym, co było wcześniej, i to zobaczymy teraz w kontekście literackim. W Ewangelii Łukasza mamy zapisany w sposób taki równoległy, paralelny. To, co dotyczy urodziny Jana Chrzciciela i to, co dotyczy urodzin Jezusa. To, co dotyczy Jezusa, przewyższa jakością Jana Chrzciciela. Mamy zatem zapowiedź, możemy to nazwać również zwiastowaniem, które zostały dane Zachariaszowi odnośnie narodzin jego syna.
I czytamy w wersecie 13. Nie bój się, Zachariaszu, twoja prośba została wysłuchana, czyli twoja modlitwa została wysłuchana. W przypadku Maryi mamy, że nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. W przypadku Zachariasza tylko w sposób prosty, żona twoja urodzi ci syna, któremu nadasz imię Jezus. Zaś w przypadku Maryi, oto poczniesz w łonie i porodzisz syna i nazwiesz go imieniem Jezus. On będzie wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego. Szczególnie istotna jest reakcja słowa Zachariasza. Po czym to poznam, bo ja jestem już stary i moja żona jest w podeszłym wieku. W konsekwencji w opisie zwiastowania, które zostało dane Zachariaszowi, jest to widziane jako jego niewiara, dlatego został niemy aż do momentu, gdy miał nadać imię Janowi Chrzcicielowi. Z kolei zapytanie Maryi, jakże się to stanie, skoro nie zna męża, nie jest powątpiewaniem w sam fakt, że to się stanie, tylko jest zapytaniem, w jaki sposób to Pan Bóg zrealizuje. Dlatego w tej drugiej części później anioł jej wyjaśniał, że Duch Święty stąpi na ciebie, jak również dawał przykład jej krewnej Elżbiety, tą, którą nazywano niepłodną, ponieważ jest brzemienną już w szóstym miesiącu. I tutaj widzimy teraz te mocne powiązanie, że w szóstym miesiącu mocno podkreśla ten fakt tego porównania, że w szóstym miesiącu, gdy była brzemienna Elżbieta, wtedy przychodzi do Maryi anioł Gabriel, zwiastując jej o narodzeniu Jezusa. I dlatego też mocno podkreśla te słowa: dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego, jest mocnym zapewnieniem, które daje anioł Gabriel Maryi. I dlatego też te piękne słowa Maryi: oto ja jestem służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego, realizują te początkowe pozdrowienie. Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Pragnę wszystkim życzyć miłej i owocnej refleksji nad tym fragmentem Ewangelii. Szczęść Boże.